W tym zadaniu mamy dane dwie funkcje liniowe f od x równa się dwa m plus trzy razy x plus pięć oraz g od x równa się minus x i wiemy, że wykresy tych funkcji w układzie współrzędnych nie mają punktów wspólnych. Musimy ustalić, dla jakiego parametru m tak jest. Dwie funkcje liniowe nie mają punktów wspólnych, tylko jeżeli są równoległe. Na przykład, gdyby w układzie współrzędnych chcieć narysować takie dwie funkcje, to może być na przykład taka funkcja i taka funkcja. Są to proste równoległe i nie mają wówczas punktów wspólnych, nie przecinają się. Żeby tak było, żeby dwie funkcje liniowe były równoległe, to muszą mieć taki sam współczynnik kierunkowy, czyli liczbę stojącą przed x, jeżeli wykresy, wzory tych funkcji są zapisane w postaci kierunkowej, czyli w postaci a razy x plus b. W przypadku obu funkcji f od x oraz g od x mamy postać kierunkową. G od x równa się minus jeden razy x plus zero, też jest to postać kierunkowa. No i tutaj ten współczynnik przed x jest równy minus jeden, tu jest równe tyle. No i te funkcje będą równoległe, jeżeli te współczynniki kierunkowe będą identyczne, będą sobie równe, czyli gdy dwa m plus trzy jest równe minus jeden. Sprawdzamy, kiedy tak jest. dwa m ma być równe minus jeden minus trzy, czyli minus cztery, czyli m ma być równe minus cztery podzielić na dwa, czyli minus dwa. Zatem dla m równego minus dwa ten współczynnik kierunkowy będzie równy minus jeden, wówczas funkcje będą równoległe, czyli nie będą miały punktów wspólnych. Zatem poprawna jest odpowiedź A.